Rozpoczynamy nową serię ugrillowanych. Wiemy, że ugotowani mega wam się podobało? Ta seria? Wam się podobała?
Tak, podoba.
Więc stwierdziliśmy, że zrobimy ugrillowanych. No i tym razem zamiast jedna osoba, która gotuje, będą to pary. Więc wylosujmy, kto dzisiaj gotuje.
Warto zaznaczyć, że musi być chłopak i dziewczyna! Tak, tak, dawaj! Dobra.
Mega dzisiaj chciałam być w tych ugrillowanych, mam super pomysł.
Ja chciałbym z tobą, bo przydasz się do imidżu mojego, który bym chciał.
Imidżu?
O, no dobra.
Nie.
O, stój! Stój!
Nie! Co jest grane?
No i manifestowałeś sobie.
Co jest grane?
O jest!
Wy się przygotujcie na wasz drugi odcinek, a my lecimy obgadać plan na dzisiaj i lecimy też na zakupy. Ja mam kilka pomysłów i głównie myślałam, żebyśmy...
Kto tam chodzi?
Coś najbardziej kojarzy z grillem. Jaki kraj?
No, Ameryka, Ale ja mam jeszcze bardziej w głąb wejdę.
Tak. No. No.
Oglądałeś kiedyś Fast and Furious?
Nie.
Chodzi o to, że w Szybkich i Wściekłych, na koniec na przykład filmu albo gdzieś tam robili takiego wielkiego rodzinnego grilla, były stały samochody, oni byli, wiesz, umazani w smarze od samochodów. Ja bym był Van Dieselem, bym nałożył czepek, bym się zrobił na łyso, a ty byś nałożyła takie rybaczki mechaniczne, tyś była tą dziewczyną taką ciemnymi włosami.
Aha. A co z autami?
Można by było nawet poprosić kogoś, kto ma szybkie auta, na przykład Krzycha albo Majka, żeby zajechali autami, posadzali.
Można by było. Jako atrakcja przejazd szybkim autem. Ale to by było fajne.
Wow.
Jeżeli chodzi o jedzenie, to myślałam, że na przystawkę, żebyśmy zrobili mini burgery. No i dodatkowo kukurydzy, to na przystawkę myślałam.
Oh. A co na danie główne ostatecznie robimy?
Na danie główne, no tutaj trzeba poszperać. Myślę, że jakieś żeberka, coś takiego chamskiego.
Okej. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, kupić czepek. Muszę przypakować jeszcze do grilla. <laughs>
Lecimy na zakupy, nie?
Let's go. Wika, jeszcze mi się przypomniało, że cytat, który koniecznie musimy powtarzać często, że rodziny się nie traci, coś takiego.
Tak, tak, tak.
I don't have friends, I have family.
Rodzina to rodzina, coś tak. I don't have friends, I have family, no.
A tak!
Przez to, że może być problem z tymi burgerkami małymi.
Nie będzie problemu. Ja mam plan.
Jaki?
Sprytny.
Pamiętajcie, montażyści.
Jeszcze jedno.
A co w końcu robimy na obiad? Może stek?
Ale to nam wyjdzie drogo.
No to karkóweczka i powiem, że to stek. <laughs> Ej, pianki, pianki. Pójdę po pianki.
Tak, to... Nie, jeszcze nie idź. Możesz pójść po szalotki. Potrzebujemy szalotki.
Tyle karkóweczki.
No a co?
Mam szarlotkę. Uświadomiłem sobie jedną bardzo ważną rzecz.
Jaką?
Stół.
Nie mamy stołu.
Nie mamy stołu.
Może właśnie zrobimy sobie taki rożek. Do środka wsadzimy czekoladę, pianki oraz ciastka, które też już mamy i to się ponoć zawija w folię, no i daje się nad ogień. A aktualnie jesteśmy w sklepie i naprawdę nic nie ma. Nic nie ma z flagami Ameryki, jestem w szoku.
Powtarza po mnie? Halo?
Oj, super! Witajcie w naszej
Kuchni! Proszę Państwa, kupiliśmy wszystko, co było potrzebne.
Ogólnie z wszystkich zakupów tutaj jest Bartka faworyt. Tam się jara tym jak dziecko. Kupił sobie to za ile? Za...
40 zł. Żeby mój image Dominika Toretto miał sens, kupiłem jedną rzecz.
Wow!
Mamy w planie pomalować to na kolor skóry. Niestety nie znaleźliśmy.
Poprawka! Mamy w planie zużyć całą tubkę podkładu Wiktorii, żeby pokryć ten czepek. Tutaj są wszystkie nasze zakupy, popatrzcie. Więc co, kto jest szefem kuchni?
Zaczynamy. Ty.
Okej, jako szef kuchni ja rozkazuję, więc ja rozkazuję mojemu tutaj podwładnemu. <laughs> Pierwsze, co musimy zrobić, to jest marynata, bo ona musi tak, wiecie, troszeczkę postać.
Racja.
Ogólnie przygotowywanie jedzenia na grilla jest dużo szybsze niż w przypadku ugotowanych. Tutaj dajemy na grilla i wszystko jest gotowe.
Jak to Dominik Toretto, muszę być dzisiaj totalnym mężczyzną, więc będę dzisiaj kroił takim nożem pięknym.
Ogólnie, kochani, ja wszystkim dawałam to zaproszenie i wam też chcę dać, bo jesteście moimi przyjaciółmi i mam dla was to. Zaproszenie do mojego cyrku.
Zapraszamy do oglądania naszego cyrku na naszym kanale YouTube'owym.
Nie, zapraszam was do mojego cyrku na Instagramie i na twoim Instagramie też.
Na moim kanale też czasem jest cyrk.
Ale tutaj też macie innych Instagramy.
A wiecie, gdzie jest największy cyrk? Na TikToku!
O! 6 pokrojonych w kosteczkę szalotek, musztarda, ketchup,
Cash i kartę Freeza.
oliwa z oliwek.
Umyłaś ręce w ogóle przed gotowaniem? Sam nie umyłem. <laughs>
Ogólnie to Bartek właśnie doczytałam, że my tą marynatę mieliśmy na noc do lodówki dać.
Jak ty ładnie kroisz. Co?
Serio? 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 O Jezus!
Maciek, musisz mnie rozpraszać w trakcie krojenia takim ostrym nożem. Urwałem sobie trochę paznokcia.
O to się nie martw, o to się nie martw, ty sobie radę dasz. Dwie łyżeczki musztardy. Wiecie co? Chyba że to jest mega ostra jakaś.
Jest.
No i...
Cześć widzów. Nie zostawiłam łapki w górę jeszcze. Oglądają nasz odcinek, taki fajny. I nie dali łapki w górę jeszcze.
Kupę robicie na przykład, jecie coś, nie macie dzwoneczka, co nie? Przeoczycie odcinek, który oni nagrywają tam za oknem. Co ma?
No, Grzesiu to jest akurat.
No, widzicie, warto! A jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to tu się wyświetla. Strasznie dużo tej cebulki, powiem ci szczerze.
Nie wiem, o co chodzi. Aha, bo tu było napisane 6 łyżek cebulki.
Nie.
A ty wrzuciłeś 6 cebulek?
Żartowałam.
Mam młoteczek i w przeciwieństwie do Patryka zrobię to profesjonalnie. Cyk.
Może nie na płycie indukcyjnej, mordo.
Racja.
Na brzeg lasu wyszła chmara jeleni. Jest czas rykowiska, więc pomiędzy łaniami widoczny jest potężny stadny byk. Cały czas bacznie rozgląda się, czy przypadkiem nie pojawi się jakiś konkurent. Okolice rozległych bagien rozbrzmiewają charakterystycznym stękaniem. To bukowisko, okres godowy łosi.
My trzymamy porządek podczas gotowania, żeby to nie było syfu.
O, to dobrze, że... Au!
Przepraszam.
To jest największe niebezpieczeństwo w tej kuchni.
Ja?
No i słuchajcie, mieszamy w tej marynacie, żeby to się wszystko zaprzyjaźniło ze sobą. No beka, że mamy długie 2 godziny na tą marynatę, a nie całą noc. A weź łyżkę i zeskrób z moich rąk trochę tego.
Dobrze, że umyłeś ręce. Sygnety by zdjął mordę.
Ej, dorzućmy, ciekawe, czy ktoś znajdzie.
O, nie, weź to stąd!
Nie!
Nie tak.
No i widzisz, no i co? I patrz teraz, patrz.
Tak, kobieto. Tak?
O! I kochani, jako że nie umieliśmy znaleźć mięsa mielonego w...
Dobra. Ciszej!
Po prostu...
Bo tam Hania stoi, podsłuchuje.
Kochani, jako że nie umieliśmy znaleźć mięsa mielonego, bo chcieliśmy sami to zrobić, więc kupiliśmy takie burgerowe.
Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla.
Słuchajcie, postanowiłem, że posprzątam im taras. Z Hanią posprzątamy.
Do ugrillowanych, tak.
To mamy karsiera.
Fajnie?
Nie.
Miało.
No okej, trzeba było włączyć.
Co tam się dzieje? Cześć. O, trochę za...
Ej, a ciekawe co jak tu to zrobię.
Nie, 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 nie.
Żartowałem.
Mam nadzieję, że wszystko zjedzą. Piękne kotlety.
Soczysta kukurydza, bułeczka.
O tak.
O Boże, czy to jest słodki ziemniak? <laughs>
Dobra, 1,5 centymetra.
Dobrze, widać, precyzja.
Ej, powiem ci, Wika, że jak na freestyle, że wymyśliliśmy to tak na.
Że jak zrobimy te doprawione, to wszystko będzie przepyszne przecież.
No oczywiście.
Potem kupyjski podrób Afriza, no i pateca. Miski od żygania będą perfekcyjne. Chociaż nie, kurczę, bo tu czyjś łoniak.
Tutaj koniecznie też dodaj na... Jezus Maria.
Jest, super.
Patrz.
Ta wygląda, jakby ktoś do niej żygał, więc tej nie użyjemy.
Ale ta wygląda całkiem okej.
Użyjemy do czystu.
Jedyne, Bartek, tak naprawdę na tą chwilę, co nam zostaje do zrobienia, to są te bataty do końca, ten sos tzatziki i później czekamy na stół, ale w międzyczasie robimy flagi.
Lubię z wami gotować, widzowie. I z tobą też.
No, myślałam, że ze mną.
I z tobą.
Utrzymujemy porządek.
Nie kłócimy się.
No nie.
Wika!
Co?
Tego noża się nie wsadza do zlewaka!
Się nakrzyczałeś teraz specjalnie na mnie, dlatego żeby była wstawka.
Zerdzewieje. Tak.
<laughs>
To do wycięcia.
Czuję się, jakbyście mnie trochę prześladowali. <laughs>
Ale piękny, zobaczcie.
A ja robię takie fajne słoiczki z napisami. Oczywiście wszystko po angielsku. Tutaj garlic sauce, tutaj barbecue.
Ale co ty się wcinasz? Masz najpierw ocenić moją flagę, a później ją...
A powiedziałeś, że mam ocenić? Piękna!
No, i teraz możemy rozmawiać o twoich słoiczkach.
A jak... Bartek! Kochani, tutaj mamy lampki, tutaj mamy wszystkie sosy, które przygotowałam. Tutaj przygotowałam takie tablice z flagą, która jest mało widoczna, ale starałam się i ugrillowani numer 1, bo my jesteśmy pierwszymi osobami. Mamy flagę, którą przygotował Bartek. No i teraz zabieramy się za kończenie jedzenia. Robimy teraz sałatkę, no i już chcemy powoli kończyć to wszystko.
Dom Toretto jest gotowy. Trzeba się spompować jeszcze. Już? Już jest git? Masz być taka wręcz bym powiedział, taka gangsterska taka. O, tak, właśnie tak. Będziesz szybko jechał? Żeby się trochę obsrali, dobra? Ej, chodźcie tu!
Ile można na was czekać?
Ja się kręcę! Dzień dobry!
Co to za Transformer?
Co jest grane?
Dominik Toretto!
<laughs>
Witam moja rodzino, to jest Leti, moja dziewczyna.
Startujesz do niego?
No tak.
I...
Okej.
Kochani, słuchajcie, no jak widzicie, nasz grill będzie w stylu Fast and Furious.
A, to Fast and Furious, a nie Transformersy, dobra.
<laughs> Więc słuchajcie, jako pierwszą rzecz, którą dzisiaj zrobimy, będzie to szybka przejażdżka super autem.
O kurde!
Ej, ale super!
Więc zapraszam. Powodzenia!
Dziękujemy!
Nasi goście już pojechali, a powiem wam, że to nie jest dobra pogoda na taką stylóweczkę, <laughs> więc idę coś nałożyć.
Fajniutko.
I'm feeling great. It's gonna be a great time with my family.
Tak.
A to chyba ja ciebie. Wrzucamy pierwsze przystaweczki, żeby się już zaczęły robić ładnie. Dobra, powala wszystko, co jest. Burgerki dochodzą. W ogóle tutaj leżą jakieś narzędzia, wkrętarka po skręcaniu tego stołu, ale specjalnie <laughs> zostawiłem, żeby był klimat mechaniczny, nie?
Dziękujemy bardzo, Majki.
O, zarąbiście, thank you very much, my friend, American friend.
Zapraszam wszystkich!
O ja!
Ale ślicznie!
Otwarcie majówki!
Jest Czy to jest włoska kolacja?
Nie.
Polska po prostu!
Amerykańska!
Słuchaj, ogólnie tak, na przystaweczkę mamy dwie rzeczy. Mini burgerki I mini Tak, i mamy też mini hot dogi.
I wege. normalne.
Jak to wszystko, jestem tak głodny, że nie wytrzymam.
I mamy jeszcze kukurydzę.
Okej, tego nie chcę.
Kolbę bym opierdzieli. Ej, to jest autentycznie taki fajny klimat takiego grillka.
No, a to jest lemoniada pewnie. Lemoniada?
Tak. Grillowani numer pierwszy, bo jesteśmy pierwszymi, co nie? Kolejna rzecz, to specjalnie porozrzucaliśmy te narzędzia, żeby było w tym klimacie.
Nic się nie stało, kochani, po prostu emocje.
Dobrze, kochani, na razie tutaj mamy burgery. Wszystkie takie same, proszę bardzo, z flagami Ameryki.
Patrzcie, dla widza, jak nie wiecie jak wsadzić cytrynkę do butelki, tak? Dajecie tak delikatnie i ściągamy w dół. O, proszę. Przez co Fausti ma to wokół, a cały miąższ jest w środku, pływa bez skórki, bo skórka zostaje.
Smacznego, czyli to jest przystawka dopiero?
Tak.
Wow.
Dom Tomato zawsze siedział tak? Dawaj tutaj.
Aha, bo tak żebym ci usiadła na kolanie.
Tak. Co?
Sorry, Hania.
Chyba nie będzie full pakietu punktów.
<laughs> Dobra, to była inscenizacja tylko. Patryk, no ale przecież to nie jest moja przyjaciółka, to moja rodzina.
A ja? I'm your friend.
Gen Z is family.
I ain't got no friends.
I got
I got family.
Wow. Kolejna część przystaweczki, bierzemy sobie po kornie i oczywiście do tego bierzemy czosnkowego masełka.
Taki amerykański grill jak w Polsce to nawet w Ameryce nie ma.
Nie ma, nie ma.
Leti, usiądź sobie teraz z gośćmi, zabaw gości, a ja się zajmę daniem głównym.
Dobra, Don Pablo, nie pamiętam, jak masz to.
Don Pablo!
Patrz.
No.
Udało nam się.
Udało nam się. A więc tak, na danie główne będą bataty. Będzie słodki ziemniak, karkówka oraz sałatka.
Talarki, talarki!
Tak, tak.
Talarki z batatów. Proszę, Hanusia.
O, thank you.
Dla ciebie,
O, ale duża, ja się tym już najem.
Nice.
Tak, nie słucham i odpowiadam jakieś randomowe słowa.
Domyśliłem się.
Gęgarka też nie można pominąć. Gęguś, mam tu kawałeczek. Łapa. Fajnie. Połóż się. Właśnie, jak ta karkóweczka w ogóle? Zjadliwa jest?
Ja nie lubię ogólnie karkówki, ale jem z przyjemnością.
Pożar! Pożar! Pożar!
A nie, tam jest po prostu mój mixtape, to dlatego.
Dzwońcie po karetkę! Sytuacja opanowana. W końcu dom spróbuję pierwszy raz w ogóle swojej karkóweczki. Jeszcze raz! Druga próba.
Co się stało tam?
Tam chrząstka była.
Poszło nie tak.
Jakie dobre!
Zajadajcie się jeszcze ostatnimi kawałkami karkóweczki.
Ja już nie mogę.
A my idziemy robić deser!
A my idziemy robić deserek.
Tajemniczy deser!
Jestem ciekawy.
Więc pokruszymy ciastka, damy pianki, damy czekolady, zawiniemy to w folię aluminiową i dopiero jak już się zrobi i się roztopi, wtedy podamy innym. A jak w ogóle oceniasz naszą kolację?
No super, no.
Tylko trochę zmęczeni już, nie? Biorąc pod uwagę, że zaczęliśmy przygotowanie o godzinie 13, a aktualnie jest 23, więc już 10 godzin to wszystko nam idzie. Jakoś ugotowani szybciej chyba poszli, co? Niż to.
Zależy, wiesz? Ale ogólnie bardziej mi się podoba niż ugotowanie, bo lepiej poszło. <laughs> No tak, no.
Bo ze mną.
Teraz pytanie, ile to ma się robić, nie?
Przed deserem mamy jeszcze jedną dla was atrakcję.
It's been a long day without you, my friend.
And I'll tell you all about it when I see you again.
Piękne! Po dwóch nutkach.
Ale odpalili się od razu, nie trzeba było namawiać.
Ja na początku tak patrzę i ja pierdzielę, wilkołaki jakieś.
Ja też nie wiedziałem, o co chodzi.
A ja Fausti niech mi weźmie.
Co? Ej, co to jest?
Tak, dziękuję bardzo. Co to jest?
Pachnie bardzo dobrze.
To jest tak, to jest wafelek, który ma pianki w sobie, który ma czekoladę i herbatniki.
O, wszystko co lubię.
I to jest po prostu takie o.
Wow, Bartek, masz najlepszego! Patrz!
Nie.
Jest! Widzicie, opłaca się czekać na sam koniec.
Tak.
Wiecie co, ten deser jest mega amerykański, bo jest mega, mega słodki. Tak jak dzisiaj sobie z Bartkiem gadaliśmy o tym, że w To jest wszystko mega słodkie, to to jest właśnie, właśnie to.
Tak.
Mega smago, mega.
Łyżeczki też są mordeczki.
Bartek. Bartek.
Dziwne te łyżeczki w Ameryce.
No nie, to było na jakimś osmarowanym śrubie jakiejś zerdzewiałej, a to Bartek.
O, dziękuję.
Wika, ja jestem mega dumny z nas.
No ja.
Koniec tego barbecue! Mam nadzieję, że wam się podobało. Z Wiką chcieliśmy oficjalnie zakończyć tego grilla.
Tak.
Teraz możecie...
Dawać nam fajne oceny.
Tak.
O, z przyjemnością! Dzień dobry widzowie, witamy w ocenach. Skala oceniania to kiełbaski. Taką sobie wymyśliłam i taką będę stosować na tych grillach.
A tu! Czemu witam? O kurde, dobra, nie będę próbował, bo jeszcze sobie łeb rozbiję.
O, proszę Państwa, nastał ten piękny czas, że kontynuujemy serię z gotowaniem, ale tym razem w innej aranżacji, trochę inne rzeczy. Tym razem grill i na pierwszy ogień Bartek z Wiką.
Ale cool. Fajnie, w ogóle mega się cieszę, że zaczął się już sezon na ugrillowanych. Wywalczyłam po tym, jak z Maćkiem, operatorem, w trakcie moich ugotowaniach znaleźliśmy zarąbistego grilla.
Najważniejsze, co dla mnie było, to to, że mnie nie pierdzi. Więc to jest wielki plus, bo mnie zawsze pierdzi.
I co? Gówno! <laughs>
Jest strasznie zimno, ale to nie jest wina.
Najlepsza w ogóle była przystawka. Ja uwielbiam burgery, uwielbiam hot dogi, to jest coś, co totalnie ja czuję i to jest bardzo mój klimat. I były przepyszne, naprawdę. To te sosiki w słoiczkach po prostu zrobiły mega robotę.
Wieczór bardzo przyjemny. Wszystko mi bardzo smakowało. Na samym początku była fajna atrakcja, czy przejechaliśmy się fajnie, szybko, ale ostrożnie z Majkiem.
Mimo że nie lubię karkówki, ta mi bardzo smakuje, była bardzo pysznie doprawiona. Widać, że tutaj Wika tam mocno doprawiła, chociaż nie wiem, może Bartek. Mam nadzieję, że coś pomógł.
Ha, jeżeli chodzi o przystawki, mua, petarda, serio. Przystawka 10 na 10. O, ale co tu się stało?
Deser? Ja mam problem ze słodkimi rzeczami, bo tak jak słodycze uwielbiam, to słodkich takich dań przesłodzonych nie lubię. No i ja chyba po prostu nie przepadam za piankami z czekoladą, bo to jest dla mnie too much.
Wszystko mi się bardzo podobało, jest bardzo zimno i chcę wracać do domu i mi w lewą stopę jest najbardziej zimno. Mam bardzo dobry humor, bardzo fajny humor.
Danie główne, karkówka i bataty. Ja akurat nie przepadam za batatami, ale słyszałam, że są pyszne, więc na pewno były pyszne i były dobre. Karkówka też bardzo dobra, pomimo że ja za karkówkami za bardzo nie przepadam, ta była naprawdę dobra. No jedyny minus mógłby być deser, bo dla mnie był zdecydowanie za słodki, ale to też jest Ameryka i faktycznie te pianki mają same sobie to, że są słodkie.
Ja jestem trochę rozpieszczony karkówką taty i mamy, dlatego tutaj bardzo wysoko jest postawiona poprzeczka, ale poza tym wszystko mi bardzo, bardzo, bardzo smakowało.
Jedyna rzecz, do której mogłabym się przyczepić, to to, że zaczęliśmy naprawdę bardzo późno tego grilla, bo o 22 dopiero zeszliśmy zjeść, więc to byłby jedyny minus tego wszystkiego.
Atrakcja była bardzo fajna, Mini Mike jest bardzo dobrym driverem i adrenalina mi podskoczyła, byłem bardzo głodny, więc no nie wiem co, jak mi jest zimno, jest 24, chcę iść spać i oceniam na tyle.
Wszystko mi się podobało. Tak jak ostatnio dałem punkt dodatkowy za to, że Wika jest moją dziewczyną, to teraz daję 0 punktów za to, że jest Wika moją dziewczyną, bo po prostu było fajne.
9,5, taka ocena. Mam bardzo dobry humorek, bardzo przyjemny wieczór, dlatego uważam, że taka nota jak najbardziej adekwatna i mam nadzieję, że takich wieczorków będzie jak najwięcej i że ta seria się będzie kontynuowała w nieskończoność. Tak samo jak moje gadanie. Już schodzę. Dziękuję.
Oceniam tą kolację na 9 kiełbasek na 10. O.
9,5. Ja myślę, że i sama lepiej tego grilla nie zrobię, także brawa dla Was.
Jedno zdanie chcę to powiedzieć, jedno zdanie, ponieważ chciałam dodać, że jestem bardzo dumna ze swojego chłopaka. I z Wiki oczywiście też. No, bo właśnie się dowiedziałam, że Bartek nie to, że pomagał, tylko robił bardzo dużo rzeczy i to ma wlecieć, bo jestem z niego bardzo dumna.
Także cieszę się i dziękuję Wam, widzowie, bo gdyby nie Wy i Wasze pisanie w komentarzach grill dla Fausti i ugrillowani, to by było po ptokach. Także mam nadzieję, widzowie, że pierwszy odcinek z serii Ugrillowanych Wam się podoba. Koniecznie zostawcie kciuka w górę dla Wiki i Bartka. Też wpadajcie na nasze Instagramy. Zostawcie suba, żeby właśnie widzieć kolejne części tej serii. No i co? Widzimy się jutro o 17:00. Cześć! Puch!